Hej kochani, witam się z wami w kolejnym filmiku u mnie na kanale. Nie wiem, który to już jest vlogmas, piąty chyba? Witam się z wami, bo wybieramy się na jarmark na Nikiszowiec z Tadeuszem, bo dzisiaj jest trzeci, ostatni dzień. Mieliśmy nie jechać, ale, yy, ale możemy dzieci zostawić u mojej siostry z moimi rodzicami, więc, więc ich zostawimy i pojedziemy sobie sami. Dawno nie spędzaliśmy takiego czasu we dwoje, bo chyba ostatni raz byliśmy w kinie na Barbie. W każdym bądź razie zamknęłam się w łazience, bo piski, krzyki tam są, bo się bawią dzieci. I będę się malować, pomaluję się, ogarnę Lila jeszcze zje, bo miała korepetycję. I będziemy się zbierać. Witam się z wami w kolejnym dniu u mnie na kanale. Dzisiaj mamy już wtorek, jakoś wczoraj nic nie nagrywałam. Nie wiem, powiem wam, że troszeczkę zeszła mi ochota na wszystko, na nagrywanie i tak dalej, przez to, co się ostatnio u nas ym, działo, jest dalej mi przykro i, i nie mogę o tym <laughs> myśleć za bardzo, dlatego jakoś tak opadłam y, z sił, z chęci do nagrywania też. Za bardzo u nas się nic nie dzieje. Ja wczoraj siedziałam z Lilą w domu, Lila znowu nie poszła do szkoły, dwa tygodnie chodziła do szkoły, znowu nie poszła, bo po prostu nos ma tak czerwony. Chciałam ją puścić do szkoły, ale też moja mama mówi, puścisz ją i pani zaraz zadzwoni. No wiadomo, katar to jeszcze nie jest tragedia, ja też chodziłam z katarem do szkoły, ale ona ma tak zatokowe, yy, smarka co chwilę i po prostu ona ma cały czerwony nos, zastrupiały, aż wczoraj jej krew leciała nawet z nosa. No więc jak, no wolę ją przetrzymać i puścić ją dopiero czwartek, piątek, yy, bo ma sprawdziany, bo ma sprawdzian z polskiego, ma sprawdzian z matematyki, więc wolę ją puścić na te sprawdziane, żeby znowu sobie nie zrobiła zaległości. Ja teraz ogarniam kuchnię, potem idę <laughs> znowu, zawsze jak do Was nagrywam, to mówię, że ogarniam kuchnię. Potem idę do garderoby pochować ciuchy, no i po kotku już mamy wszystko pochowane, już drapak mamy pochowany, póki co. Tutaj jeszcze właśnie matę taką, co miseczki miałam, e, myję, schowam, schowam też miseczki. E, na razie z, ze zwierzątkami się wstrzymujemy, może jak Ciocia będzie miała małe kotki znowu tam na wsi, skąd był kitek, to, to będziemy wtedy myśleć, żeby, żeby jednego po prostu zabrać. Ale póki co musimy to przetrawić i też no nie mamy pieniędzy, jednak wiecie, kotek to potem znowu wy... Rozłączałam się niechcący. Kotek to znowu potem weterynarz, znowu szczepienia, znowu yy, sterylizacja, czy tam kastracja.
Mogę pokazać sztuczkę?
Możesz. <laughs> O Jezu! Dobra, dobra. Pokaż nos. No już lepiej dzisiaj wyglądasz. Już lepiej. Także i co? Nie umiem się dodzwonić do fryzjera. Chcę Lili obciąć włosy, bo tak, Lila ma strasznie obciążone włosy i jej się przetłuszczają. Co dwa, dwa dni i ona już ma tłuste włosy tutaj od nasady głowy. Muszę jej też popatrzeć za jakimś lepszym szamponem i dzisiaj musielibyśmy właśnie jechać na jakieś zakupy spożywcze z Tadeuszem. Ale nic mam, pokazałabym wam lodówkę, ale mi wstyd. Ja mam same y, sałatki takie, wiecie, w słoikach i, i kapusty.
Od babci.
I, i parę jajek i to wszystko, co mam w lodówce. Jeszcze w życiu nie mieliśmy tak pustej lodówki i zamrażarki. Ale nie wiem, jak to wyjdzie, bo ja mam dzisiaj jeszcze z Remkiem angielski. Byliśmy z Tadzikiem w Lidlu, jak widać. Tutaj są zakupy. Zrobiłam taki szybki food haul, bo dawno nie robiłam. A chcę Wam pokazać, co można kupić w Lidlu za dokładnie dwieście trzydzieści sześć złotych siedemdziesiąt dwa grosze. Także, a co, możecie mi trochę pozaglądać do lodówki, <laughs> bo dawno nie robiłam food haula. Już Wam pokazuję. To, co najpotrzebniejsze, oprócz oczywiście dwóch rożków, który Lila wcina i drugi jest już schowany dla Remika w zamrażarce. A tutaj ogólnie tak wyglądają nasze zakupy. Już Wam pokazuję tak. Serki waniliowe Amelia, cztery dla dzieci, brokuła wezmę, to im zrobię na obiad, może dzisiaj nawet. Cztery jabłuszki, jabłuszka Jona Gold, potem tak, trzy banany, mandarynek kilka, sześć dokładnie, ale one są takie większe. Pomidor malinowy, mini marchewki, bo to Lilce dam do szkoły, jak jutro pójdzie, bo już dzisiaj się tak w miarę czuję, więc jutro chcę, żeby poszła do szkoły. Ogórek taki długi, potem mamy winogrona bezpestkowe, one dosyć drogie, bo piętnaście złotych, ale to też Lila będzie miała do szkoły. Ser tylżycki i on był za dziesięć złotych, trzysta gram. Potem mamy polędwiczki z piersi indyka, nie wiem, czy dzisiaj zrobię. Zobaczymy. Tu jest cena za kilogram siedemnaście sześćdziesiąt, wyszło za, e, za pół kilo, ale to my takie dwa filety to mamy, zawsze nam coś zostanie, także potem na przykład Remik dojada na drugi dzień albo Lila. Potem mamy tak, dwieście pięćdziesiąt też y, szynka, już stwierdziłam z Tadeuszem, że chyba przejdziemy na wegetarianizm, bo Jak widzę cenę tego mięsa, to się po prostu <laughs> odechciewa. Już wolę serki jakieś kupować, nie wiem. Jajka wzięłam też, Tadeusz wziął bułki, to też pomrożę, żeby miał potem do pracy. Ketchup łagodny, bo nam się skończył. Pierogi z mięsem wzięłam, takie one dosyć spora jest ta paczka, bo u mnie dzieci to jak jedzą, to tylko z mięsem, to wzięłam, żeby były do zamrażarki. Warzywa na patelnię, dwie paczki, Remikowi taki Superman Tymbark mus, makaron, olej, tutaj jeszcze mam serek cheddar, taki wiecie, tostowy, sosy wzięłam po trzy, yy, sos pieczeniowy ciemny i jasny, bo nam się już też pokończyły. Masło wzięłam jedno, masło osiem pięćdziesiąt, to było najtańsze. Tragedia. Yy, smakowita Deluxe Lila. Ja tu coś ogląda i mi zagłusza, ale przynajmniej lekturę przeczytała, to, to jest dobrze. Stwierdziłam, że będziemy tą smakowitą smarować też kanapki dzieciom, tam czasami jedynie z masłem, bo... Znaczy czasami, no dzieciom się postaram smarować masłem, a nam tym, bo... No bo po prostu osiem pięćdziesiąt za masło, no to jest tragedia. Piratki, parówki to dla dzieciaków. Pasztet tutaj jakieś trzy sobie Tadeusz wziął, yy, a wszystkie takie same. Do pracy i jeszcze szampon. Nie patrzcie na ten syf, bo nie myłam tutaj <laughs> jeszcze kuchenki dzisiaj. W ogóle blatów nie przecierałam jeszcze. Yy, sobie wzięłam srebrny szampon, bo mi się już ten srebrny kończy, a jeszcze nie miałam z Joanny. Zawsze miałam ten taki z, z Rossmanna i wzięłam Lilce też yy, szampon przeciwłupieżowy, ale do włosów przetłuszczających się, bo ona ma po prostu masakrę. Jej się tak włosy przetłuszczają w tym wieku, co drugi dzień musiałaby myć włosy. I tak. Takie zakupy za dwieście trzydzieści sześć złotych. Eee, no, ja z Lilą umówiłam się na czwartek do fryzjera, bo ja miałam kiedyś tego boba robionego, ja tego boba miałam rok temu, ścinane włosy. I do tej pory mam niewyrównane, więc po prostu, a już mi dużo odrosło, więc nie będzie mi tak szkoda, wyrówna mi pani Alila, muszę jej ściąć te włosy, bo ona ma, może przez to, że ma włos tak obciążony, bo ona ma mega długie, a długo ma już nieścinane, to też może przez to jej się tak od nasady przetłuszczają, nie wiem, ale ona ma tragiczne te włosy, więc na pewno je będziemy ścinać. Hej, jest już wieczór, wróciłam z Remkiem z angielskiego. Powiem Wam, bardzo lubię mm, ten efekt y, na YouTubie, bo y, słychać i perkanie kominka, i też taką zawieruchę za oknem, śnieżycę, także y, fajnie, mega odpaliłam sobie świeczkę I zaraz sobie mm, odpalę odcinek serialu. Ja teraz oglądam, może włączę lampę? Włączyłam lampę, ale jakoś strasznie dziwnie. Eee, ja teraz oglądam slashera, obejrzałam dwa sezony, jestem na trzecim i tak yy, najbardziej mi się podobał ten drugi sezon, ale oglądam, bo ja lubię takie, lubię takie kryminalne, wiecie, jak nie wiadomo kto zabija i tak dalej. Lubię, więc dokończę sobie ten serial i potem idę kąpać Remika. E, muszę jeszcze sprawdzić, czy Lila dobrze napisała list, bo mają w czwartek sprawdzian z pisania listu. A uczyła się wcześniej z Tadeuszem, jakby nie było. Dzisiaj jest taki typowo domowy vlog, e, haul, bo dawno nie było haulu. Chciałam coś do Was nagrać, pogadać, a, a za, za wiele się e, nie dzieje. Ale dzięki, że jesteście, też chciałam podziękować nowym osobom, które zasubskrybowały mój kanał. Powiem Wam, że zastanawiam się nad jakimś Q and A, bo teraz mam dużo czasu, bo siedzę w domu. Nie wiem, jak może mielibyście do mnie jakieś pytania odnośnie właśnie może kotka, nie wiem, coś chcielibyście o mnie wiedzieć, bo też widzę, że doszło dużo nowych osób, a ja jakoś jako tako o sobie nie mówię, czym się zajmuję i tak dalej. Także spoko byłoby takie coś zrobić, jeżeli mi się dużo pytań uzbiera, to, to może wtedy zrobimy, także oczywiście możecie pytać tutaj w komentarzach. Albo też możecie pisać do mnie na, na Instagramie, w wiadomościach prywatnych też byłoby super. Ja na, na Instagramie nazywam się tak jak tutaj, także jak coś to zapraszam. Dzięki za ten filmik i do zobaczenia do następnego. Hej, pa!